DIANA to jest organizacja. To jest organizacja, która podlega pod Radę Północnoatlantycką. To jest organizacja, która składa się z kilku poziomów. Tak? Zacznijmy od poziomu najwyższego, strategicznego. To są biura regionalne w Londynie i w Halifaxie w Kanadzie. I jest jeszcze jedno biuro takie, które podlega pod biuro londyńskie, w które się znajduje w Tallinie. Drugą warstwą mamy ośrodki akceleratorów, do których między innymi właśnie będziemy zaliczać już krakowski akcelerator DIANA i sieć centrów testowych. I głównym celem akceleratora DIANA jest pozyskanie technologii z rynku cywilnego, tak zwanych technologii podwójnego zastosowania, które możemy wykorzystać zarówno w cywilu, jak i na rzecz obronności. Uruchomienie akceleratora DIANA w Krakowie jest dla nas bardzo dobrym sygnałem, tak, dla nas, dla środowiska startupów w Polsce, dla środowiska obronnego w Polsce, ponieważ w zeszłorocznej pilotażowej edycji DIANA naszego akceleratora jeszcze nie było na mapie DIANA i projekty pilotażowe, które zostały uruchomione, są akcelerowane przez trzy inne akceleratory w Tallinie, w Kopenhadze i w Mediolanie. Od przyszłego roku jest szansa na to, duża szansa na to, że nasz akcelerator w Krakowie będzie już jednym z akceleratorów, gdzie polskie startupy będą mogły zostać zaakcelerowane, więc to jest pierwsza podstawowa sprawa, najważniejsza. Dzięki temu, że będziemy mieli w Krakowie nasz akcelerator, nasz hub innowacji, wojskowi będą mieli dostęp do e, tych spółek technologicznych, cywilnych spółek technologicznych, do których e, do tej pory nie mieliśmy dostępu. My nie mieliśmy wiedzy, że tak bogate środowisko startupowe i technologiczne znajduje się w Polsce. Więc ten hub będzie naszym takim punktem dostępowym dla nas, dla Ministerstwa Obrony Narodowej, oknem na te spółki cywilne, a dla spółek technologicznych będzie dostępem do naszych wymagań, do tego, że to będzie miejsce, gdzie będziemy mogli się z nimi właśnie dzielić tymi naszymi wyzwaniami i doświadczeniem, które pozwoli ukierunkować rozwój te, dalszy tej technologii. Ponadto e, e, również w zakresie naszych spółek zbrojeniowych, które, z którymi współpracujemy od lat, które dostarczają dla nas sprzęt wojskowy, to też będzie taka platforma, gdzie nasze spółki będą mogły się poznać, zapoznać z ofertą tych startupów technologicznych i rozpatrzyć możliwość wykorzystania tych technologii na rzecz uzupełnienia luk technologicznych, które posiadają we własnym sprzęcie, lub nawet wykorzystać do rozwoju tej technologii w, w kierunkach, które, które Ministerstwo Obrony określa w swoich priorytetowych kierunkach badań naukowych i technologii.